No i hej, witam Was w nowym vlogu. Tym razem chcę Was wykorzystać do motywacji, żeby posprzątać sobie pod łóżkiem, bo myślałam, żeby posprzątać dzisiaj szafę w wiatrołapie u mnie, bo muszę to zrobić. No ale część rzeczy z szafy z wiatrołapu chcę wrzucić pod łóżko. No a nie wrzucę ich pod łóżko, no bo nie mam tam miejsca, muszę właśnie posprzątać. Więc tym się dzisiaj zajmę. I później, jak tylko nie zapomnę, to pokażę Wam mój progres w tym bukiecie szydełkowym, o którym mówiłam w zeszłym vlogu. Zrobiłam 3 elementy już, z czego trzeci jeszcze tam muszę wykończyć, bo do tego trzeciego elementu po prostu muszę jeszcze tam doszyć drut. Nie traćmy czasu i zabierzmy się za sprzątanie. Także tak to wygląda. Będę chciała wszystko powyciągać, przypatrzyć, co tutaj jest. Chociaż mniej więcej mam to wbrew pozorom podzielone, bo tutaj po lewej stronie mam właśnie bardziej takie wyjazdowe rzeczy, typu właśnie jakieś plecaki, torby i tak dalej, plus śpiwór i w tym organizerze mam jakieś tam kosmetyczki podróżne, organizery kompresyjne i tak dalej. No a tutaj po prawej stronie to jest trochę miszmasz, bo jakieś właśnie stare rolety, z którymi albo się będę musiała pożegnać, albo może uda się komuś je dać. Jakaś walizka, pudełka, moja mandolina i jakieś torby prezentowe, które też będę chciała raczej poukładać i włożyć pewnie jedną w drugą, żeby było to w jednym miejscu, ale jednak jakoś tam poukładane. A i tak w sumie sobie teraz przypomniałam, że tutaj pod łóżkiem mam moje plakaty, które były wcześniej w tych obrazach, co są nad łóżkiem. Te plakaty są właśnie bardziej takie wiosenno-letnie. A tutaj nad łóżkiem mam jeszcze świąteczne, których nie zdjęłam, więc może przy okazji po prostu jak i tak będę je wyciągać z pod łóżka, to je wymienię. Najwyższa pora. Pod łóżkiem opróżnione. Teraz trzeba to odkurzyć, to co się tutaj nagromadziło. Pokażę Wam przy okazji, co znalazłam pod łóżkiem, bo aż zapomniałam, że po prostu to tutaj wrzuciłam.
Znalazłam nasze kartony, jak stopowaliśmy w Czarnogórze. Tutaj właśnie jak do Kotoru próbowaliśmy, tutaj do Budwy. I tu mam duży karton właśnie z Herceg Novi. I później ostatni przystanek to był Dubrownik. Pamiętam, jak szukaliśmy tych kartonów, żeby w ogóle napisać coś. Na samym początku to znaleźliśmy właśnie tylko taki mały skrawek. No ale wystarczył, udało nam się przedostać do tych miejscowości. No ale później z uwagi, że Herceg Novi to jest całkiem długa nazwa, no to musieliśmy już szukać jakiegoś większego kartonu, żeby to napisać. No ale udało się znaleźć na szczęście, więc mogliśmy to napisać i tak stwierdziłam, że sobie to zostawię po prostu na pamiątkę. No i nawet o tym zapomniałam, wrzuciłam to pod łóżko, no bo gdzie indziej w sumie to trzymać. I tak siedziało, siedziało. No ale miło do tego wrócić. Lecę dalej, bo chcę się z tym wyrobić. Odkurzyłam środek, przetarłam go jeszcze na mokro, bo no wiadomo, odkurzacz wszystkiego nie zbierze. No i będę próbowała sobie tutaj poogarniać rzeczy, w ogóle co ja tutaj powyciągałam i jak to poukładać z powrotem wewnątrz. Poukładałam, pozbyłam się też części rzeczy z szafy i pochowałam. Niestety rolety na razie muszą zostać, przynajmniej na jakiś czas, bo możliwe, że będziemy je komuś dawać, ale to jest jeszcze niepewne, więc na razie je zostawiam. Ale zrobiłam sobie miejsce, może tego aż tak nie widać, ale tutaj na środku, gdzie jest to takie żółte pudełko, tam jest trochę luzu ogólnie i tak samo tutaj, po tej lewej stronie też jest trochę luzu. Co prawda dwóch plecaków tutaj nie ma, ale te dwa plecaki bez problemu się tam zmieszczą. W każdym razie jest trochę miejsca, więc myślę, że jak już będę ogarniać sobie szafę w wiatrołapie, to te rzeczy, o których myślę, żeby przełożyć tutaj pod łóżko, bez problemu się zmieszczą. A jak nie, to na upartego jeszcze w tej szafie za mną mam trochę miejsca, bo właśnie część rzeczy stamtąd powrzucałam tutaj. Ale jestem dobrej myśli. Także teraz jedynie co, no to posprzątać tutaj i odkurzyć jeszcze, bo <laughs> trochę to wszystko było zakurzone, więc się nakurzyło. No i w sumie wyciągnęłam jeden plecak, który raczej ze mną nie zostanie, bo ja o nim totalnie zapomniałam, że go mam, czyli że jak o nim zapomniałam, że go mam, to raczej go używać już nie będę. Zresztą mam plecaki w sumie nawet lepsze od tego, także pewnie go wypiorę i spróbuję wystawić na Vinted, może się sprzeda. A jak nie, to najwyżej, nie wiem, dam do tych zbiórek odzieży, które są co jakiś czas, bo nie potrzebuję go tutaj trzymać. Cieszę się, że w końcu tam ogarnęłam. Przede wszystkim wytarłam te kurze, bo oj, <laughs> się trochę nakurzyło. No ale jest ogarnięte, jest poukładane, pochowane te rzeczy, które chciałam tam pochować. Także wszystko na razie idzie zgodnie z planem. Mam nadzieję, że tak zostanie. Jeszcze tylko zmienię te plakaty, bo już widzę, że o nich zapomniałam. Sypialnia ogarnięta. Już pościel też jest. Oczywiście Mary musiała. Obrazy zmienione w końcu.
Czeka mnie jeszcze właśnie na pewno kuchnia, o której już niejednokrotnie mówiłam i ciągle się nastawiam, żeby się za nią zabrać, ale w końcu się uda, bo muszę to zrobić i tak. Pod łóżkiem mam posprzątane, co jest super, bo trochę mnie to właśnie stopowało przede wszystkim z tą szafą w wiatrołapie. A jak szafę w wiatrołapie posprzątam, to zostanie mi tak naprawdę kuchnia, więc już nie będę miała wymówek. Pokażę Wam ten mój progres z tym bukietem. Tak więc jak na razie zrobiłam takie dwa długie kwiatki. One się nazywały szafirki i do tego jeszcze właśnie taki duży liść, który tam idzie na dół tego bukietu. Tylko że właśnie tutaj muszę jeszcze przyszyć drut od spodu, jak dobrze pamiętam. No ale on też już jest zrobiony. No i właśnie najgorsze jest to, że nie mam za dużo czasu, ale liczę, że dzisiaj jeszcze uda mi się usiąść nad tym i zrobić kolejne elementy, bo po prostu właśnie jak tak sobie będę robiła codziennie, chociaż po trochę, to myślę, że się uda. Najwyżej pod koniec trochę zepnę dupę bardziej, ale jest szansa. Tak sobie pomyślałam, że skoro nagrywam te porządkowania miejsc, których raczej nie porządkuję codziennie, to nazwę to wiosennymi porządkami. I może uda się uporządkować właśnie tą szafę w wiatrołapie, właśnie kuchnię i nie wiem, co tam jeszcze przyjdzie w międzyczasie, do końca wiosny. Bo znając moje zabieranie się za takie rzeczy, to może być różnie, ale może nam się uda skończyć te wiosenne porządki jeszcze w trakcie wiosny, bo w sumie nie zostało dużo czasu do lat. Jak chodzi o ten bukiet, to chyba jednak nie wyrobię się do tych imienin mamy, ale sobie tak pomyślałam, że postaram się wyrobić, ale jeśli nie uda mi się, to w sumie jest jeszcze Dzień Mamy za niedługo, więc po prostu już taki ostateczny, ostateczny termin będzie na Dzień Mamy. No ale to mi daje po prostu jeszcze trochę czasu na szczęście, bo ojejku, sporo jest ostatnio rzeczy na głowie i aż ja nawet nie wiem, gdzie mi ten czas ucieka. Wczoraj na przykład byliśmy sobie z Mary w puszczy na spacerku. Młoda się wybiegała, później jeszcze pojechaliśmy na grilla i cały dzień nam zleciał. W ogóle się nie spodziewałam, że tak długo będziemy na tym grillu, bo w sumie wróciliśmy, obejrzeliśmy serial, poszliśmy spać, bo już było późno. No ale majówka nam zleciała bardzo szybko w każdym razie. No ale mam nadzieję, że w tym tygodniu, który teraz się zaczyna, uda mi się odrobić z tymi rzeczami, które gdzieś tam zalegają mi już od dłuższego czasu, przez co właśnie ciężko mi się jest zabrać za resztę rzeczy.
No ale powoli, powoli będę sobie odznaczać wszystkie tematy, które mam zaczęte, żeby je zakończyć i żeby nie mieć tyle otwartych tematów w głowie, bo to przytłacza. Liczę, że uda nam się posprzątać tą szafę w wiatrołapie. Może razem, może nie, ale nawet jeśli nie, to Wam pokażę progres, jak wyglądało to przed i jak wygląda po, ale możliwe, że to nagram. No i ta kuchnia nieszczęsna, gdzie w ogóle dzisiaj obudziłam się i patrzę i całą kuchnię mam w mrówkach. Masakra, przez te mrówki nie potrzebowałam wypić kawy rano, bo tak mi ciśnienie podniosły. My rok temu też mieliśmy problem, że nam przez taką szparę w oknie mrówki weszły. W tym roku było dokładnie to samo, tym samym wejściem wlazły. I rok temu wysypałam sodę na cały parapet i tam trochę w kuchni. No i teraz zrobiłam to samo, ale po prostu już tyle zdążyło ich najść, że ja nie wiem. Na chwilę obecną jest spokój, gdzieś tam jeszcze jakąś pojedynczą znajdę, ale się boję, że one mimo wszystko gdzieś tam się przez tą sodę przedrą. No ale zobaczymy, jak nie soda, to spróbuję czegoś innego. No rok temu soda wystarczyła i nie było problemu już później. Dopiero teraz, czyli po roku się znowu pojawiły, no ale mam nadzieję, że uda się je jakoś przegonić, bo no nie mam zamiaru ich zabijać ani nic. Poza tym też nie mogę dawać jakichś nie wiadomo jakich specyfików tam, bo jednak Mary jest, a nie chcę, żeby jej się coś stało. No ale mam nadzieję, że uda nam się przegonić te mrówki. Kończę tego vloga na ten tydzień. Naprawdę Was przepraszam, ale mam tyle rzeczy na głowie teraz. Tak mi jest ciężko się zebrać, że jestem i tak zadowolona, że udało mi się posprzątać chociaż jakąś jedną część, ale czasem dobrze jest sobie to dzielić na takie mniejsze rzeczy niż poświęcać cały dzień na sprzątanie całego mieszkania, bo to jest za dużo. Życzę Wam miłego dnia, wieczoru, cokolwiek. <laughs> Nieważne kiedy to oglądacie. No i do zobaczenia w następnym vlogu.